Witajcie! Zapewne wielu z Was korzysta z różnych planów treningowych, czy to biegowych, czy to triatlonowych. Jeśli chodzi o cele tych planów, to wiadomo, każdy ma nas przygotować do danego dystansu, czy biegowego, czy triatlonowego. Natomiast można podzielić takie plany na plany, które są ułożone pod dystans lub na plany, które są ułożone na czas treningu. Dlatego dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o czterech powodach, dla których lepiej wybrać plan oparty na czasie niż na dystansie treningu. Zapraszam. Pierwszy powód jest taki, że treningi ułożone pod dystans kuszą do tego, aby nasza intensywność była wyższa niż zaplanowana. Załóżmy, że zaplanowaliśmy sobie dzisiaj dziesięciokilometrowy bieg w drugiej strefie tętna. No ale mamy dość napięty grafik i jakieś tam spotkanie za dwie godziny. Moglibyśmy sobie wyliczyć, że nasz bieg normalnie trwałby około godzinki i ze wszystkim normalnie zdążymy. Natomiast kiedy zaczynamy biec, zauważamy, że dzisiaj nie mamy tak dobrego dnia. No i biegnąc normalnym tempem mamy dość mocno podwyższony puls i aby utrzymać tą drugą strefę tętna, będziemy musieli zwolnić. Tymczasem to wszystko powoduje w nas stres, bo wiemy, że przez to, aby przebiec te dziesięć kilometrów, będziemy potrzebowali o wiele więcej czasu. Dlatego w tym przypadku lepiej zaplanować sobie godzinę w drugiej strefie tętna, ponieważ jakkolwiek nie będziemy się czuli, przebiegniemy godzinę, wykonamy nasz trening i będziemy z tego zadowoleni, niezależnie od tego, jaki dystans pokonaliśmy. Drugim powodem jest łatwiejsze zaplanowanie treningu. Załóżmy, że jest weekend, mamy przeznaczone trzy godziny wolnego czasu i załóżmy, że zaplanujemy w te trzy godziny przejechać pięćdziesiąt kilometrów. Wychodzimy na rower, okazuje się, że po dwudziestu kilometrach są jakieś roboty drogowe i będziemy musieli zjechać z trasy lub na przykład wieje bardzo mocny wiatr i cały czas musimy jechać pod wiatr i będziemy musieli intensywniejszy trening zrobić niż zaplanowaliśmy. Dlatego nie warto trzymać się kurczowo tego dystansu, warto sobie od razu powiedzieć i zaplanować, mam te trzy godziny i w tych trzech godzinach rozłożę moją intensywność w ten i w ten sposób, lub pojadę w jakieś góry, lub po prostu pojadę płasko i nie przejmować się dystansem, bo na trasie różne rzeczy mogą nas spotkać. Trzeci powód dotyczy dokładniejszych pomiarów intensywności treningowej. Na czym to polega?
Załóżmy, że mamy w planie dwadzieścia kilometrów biegania i chcemy rozłożyć sobie intensywność tego treningu na dziesięć kilometrów w drugiej strefie tętna oraz dziesięć kilometrów w czwartej strefie tętna. Więc na oko można by było powiedzieć, że mamy intensywność pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak? Czyli pięćdziesiąt procent treningu będziemy biegać w drugiej strefie tętna, pięćdziesiąt procent treningu w czwartej strefie tętna. Aczkolwiek, ponieważ druga i czwarta strefa tętna to są zupełnie inne prędkości biegania, okaże się potem, że spędziliśmy o wiele więcej czasu w drugiej strefie tętna, ponieważ musimy biegać wolniej, aby ją osiągnąć, niż w czwartej strefie tętna. Więc może wyjść na to, że nasze planowane pięćdziesiąt na pięćdziesiąt może okazać się siedemdziesiąt na trzydzieści lub nawet osiemdziesiąt na dwadzieścia, w zależności jaka jest różnica w naszym tempie. Po czwarte, kiedy trenujemy na czas, widzimy też większe efekty treningowe. W końcu efekty intensywności treningowej mogą zostać zmierzone tylko i wyłącznie przez czas, a nie przez dystans danego treningu. Załóżmy, że weźmiemy dwóch biegaczy o różnych stopniach zaawansowania i zadamy im do przebiegnięcia sześć razy osiemset metrów, załóżmy w czwartej strefie tętna. Słabszy biegacz będzie potrzebował o wiele więcej czasu do przebiegnięcia ośmiuset metrów niż lepszy biegacz. Dlatego lepsze i efektywniejsze będzie zadanie obu biegaczom sześciu razy trzy minuty, ponieważ oba biegacze spędzą tą samą ilość czasu w danej intensywności i nie będzie to na niekorzyść dla żadnego z nich. Jak pewnie zauważyliście, wszystkie treningi pływackie są jednak ustalane pod kątem dystansu, a nie czasu. Dlaczego tak jest? Po pierwsze, jest to o wiele bardziej praktyczne, ponieważ pływamy w basenie o określonych wymiarach, dwadzieścia pięć lub pięćdziesiąt metrów, więc łatwiej jest zrobić trening właśnie na podstawie dystansu, a po drugie, gdybym Wam zadał zrobienie na przykład interwałów pięć razy pięćset metrów, to mogłoby się okazać, że zakończylibyście trening w połowie basenu. Dlatego z praktycznych względów trening pływacki jest wykonywany na dystans i raczej lepiej tego się trzymać. Moglibyście jednak zapytać, no dobra, przecież na zawodach muszę w każdej z dyscyplin pokonać taką i taką odległość. To pytanie może być uzasadnione szczególnie dla osób trenujących na dłuższe dystanse, szczególnie Ironmana, ale prosta odpowiedź jest taka, że nie musicie pokonywać tych dystansów na treningu, aby potem osiągnąć je na zawodach. Wystarczy, że osiągniecie około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent zadanego dystansu w treningu, a adrenalina i wszystkie emocje związane z zawodami już do tego celu Was zaprowadzą.
Trening jest to też proces, który ciągnie się tygodniami, miesiącami i latami i przez który przygotujecie wasz organizm do tego, aby ten wielki dystans Ironmana w tym przypadku pokonał. Także nie martwcie się, że musicie teraz jeździć ciągle dwieście kilometrów na rowerze lub pływać pięć kilometrów na treningach w basenie, bo nie na tym to polega i nasze ciało przygotowujemy stopniowo po to, aby w dniu zawodów pokonać zadany dystans. Poza tym, gdybyśmy często na treningach przekraczali te odległości, to mogłoby się szybko okazać, że jesteśmy przetrenowani i nie jesteśmy w stanie do końca przygotować się na dane zawody. Ciekawy jestem, z jakich Wy planów korzystacie trenując. Napiszcie w komentarzach, czy trenujecie z planów na czas, czy na dystans. A jeśli macie jakieś godne polecenia plany, to też dajcie znać w komentarzach. Chętnie z nich skorzystam lub pomożecie może skorzystać innym. Tymczasem, jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i do następnego.